Chciałbym Was serdecznie zaprosić na oglądanie nowego formatu na tym kanale, czyli Backstage plus Q&A. No i co? Przeprowadzę właśnie Was przez te wszystkie sceny, pokażemy, co robimy, jemy pizzę, nagrywamy, coś innego robimy, także zostawiam to dla Was i oglądajcie. Niestety nie wyszło, nie będziecie mnie słyszeć na odcinku, ale w sumie nic straconego, nic ciekawego tam nie powiem. Nie no, powiem. Pokażę wam, jak się robi kawę. Co potrzebujecie? Po pierwsze kubek, podpisany najlepiej, żeby było wiadomo, który jest twój kubek. Oczywiście miałem już podpisany, który mi Kasia zrobiła, niestety wywaliłem go. Zapomniałem, że się nie wywala kubków, bo potem są potrzebne, żeby zrobić drugą kawę. Ja wiem, łyżeczka, coś takiego. Bierzesz termos. To się nazywało?
Czajnik.
Czaj. Bez laktozy lub z laktozą, mleczko.
Tylko bez.
Tylko bez? Ja w sumie mam to gdzieś, mogę się napić zwykłego, mogę bez laktozy. O, czapeczka.
Piotr, założysz czapkę? Nie przeszkadza ci?
No, spoko. <laughs> Tak. <laughs> Nie, żartuję.
Nie, bo chodzi o to, że będzie ci wygodniej dużo, po pierwsze, i po drugie nie będzie ci spadać aż tak ten hełm.
No tak.
Niestety nie należy do najwygodniejszych rzeczy. Jakie...
Zaraz zobaczymy, będziemy testować.
Nie, bo on jest mega szeroko, tylko musisz jak najdalej wtedy wyprostować dłoń. Czyli jak cokolwiek chcesz...
Okej. Czyli jak będę się witał, to tak, cześć. <laughs>
Tak, jak się witasz, to na wyprostowanej ręce. Bo jak zrobisz to tutaj, to nie będziemy tego widzieć nie?
Okej. Okej, dobra, spoko.
To jest mega ważne. Drugie widział to trochę.
No dobra, załóżmy to. Jestem ciekawy.
Zobaczmy. Okej, widzisz ten ekran jakkolwiek, czy niezbyt?
Nie.
Okej. To musisz...
Chyba że zeza zrobię, tylko będę chodził z zezem. <laughs>
Nie.
Jest tak, że jak puszczam, to jestem taki trochę bardziej zdenerwowany.
Nie.
<laughs>
Musimy od początku całą scenę zacząć, bo każda scena to jest jeden dubel po prostu.
Okej, okej.
Jeden długi dubel.
No to szykuje się długi dzień dzisiaj. <laughs> Z moją pamięcią do scen. No to co, przed nami właśnie pierwsza scena z najnowszego odcinka, który będzie POV, czyli moja osoba. No i co, zakładam zaraz kask robota i robimy to. Także lecimy.
Tylko pamiętaj, że jak kończę, szczególnie jak użyję siły, najpierw mówi Kacper.
Jak ty skończysz tą drugą myśl, tak, wiem.
Tak.
Patrz, jak idzie.
Upadło ci coś. <laughs> Ojej, no powiem ci, że syf robisz, nie? Ale daj, pomogę ci.
Nie trzeba, dzięki.
No daj, pomogę ci.
Oddawaj, chamie!
Jak ty się odzywasz? Co ty do mnie mówisz w ogóle?
Powiedziałem miłego dnia, Kacper.
Mam tę przyjemność Was gościć w nowym formacie na Waksach, czyli Backstage plus Q&A. No i jako jeden z pierwszych będę otwierał tę serię i odpowiem na parę pytanek. To co, pierwsze pytanko i wybrałem takie jedno od Maciusia 109. Pytanie brzmi: Kacper, jak zaczęła się historia z Waksami? Generalnie moja historia z Waksami zaczęła się już jakiś czas temu, chyba z 2 lub 1,5 roku temu. Było to tak, że występowałem na Waksach w formie obserwatora, w sumie po prostu byłem na planie i obserwowałem, jak to działa, jak to wygląda. I tak naprawdę spotykamy się w tym miejscu jakieś 1,5 roku później. No i właśnie jestem jednym z aktorów, którzy grają właśnie w Waksach. W sumie to było tak, że napisał do mnie... Kto? Jak to powiedzieć? Arek. Okej, zaczęło się tak, że napisał do mnie Arek, czy nie chciałbym wystąpić powiedzmy w jednym sezonie w Waksach. Oczywiście zgodziłem się, bo dla mnie to jest czysta przyjemność. No i w sumie tak to wygląda, że mnie tutaj widzicie.
Wiesz co, wolniej, wolniej musimy iść. Cofnijmy się jeszcze.
Tak jak mówiłem, twórczość Lechonia, Różewicza, Bohomolca to jest niesamowita przygoda, jeżeli chodzi o polską poezję.
No generalnie było to dla mnie nowe przeżycie, nigdy wcześniej nie miałem takiego kasku na sobie. Był na pewno o wiele cięższy niż przypuszczałem. Było ciężko naprawdę sterować głową, mając ten kask na sobie. No i nie przypuszczałem, że będzie takie trudne właśnie aktorzenie z tym kaskiem, bo nie dość, że musisz pamiętać tekst, co masz powiedzieć, to jeszcze musisz trzymać nawet ten kask, bo on może ci spaść z głowy i po prostu musisz tam, gdzie jakby ty się patrzysz, to musisz też mieć kamerę za sobą, czyli patrzysz się na przykład na buty, to ja musiałem popatrzeć się tak stricte w dół, nie? Także to było coś nowego, coś do czego musiałem się przyzwyczaić. No i w sumie tyle. Widzicie, że ja sobie tutaj czytam, a tak naprawdę mam to wszystko rozpisane.
Zdradza tajemnicę. A my nadal nie znaleźliśmy psa, jest która godzina? 13:08, nadal nie znaleźliśmy psa.
Jezu, cały materiał będzie tylko o tym, jak Hania gada o jakimś psie.
Serio? A widziałem go, taki fajny! Pogłaskałbym go.
Trzymam. Ja chcę go znaleźć i nagrać tutaj content. Nie no, serio, zawsze jak gdzieś jestem na jakiejś imprezie, jest pies, to on jest tylko ze mną i mnie najbardziej lubi.
W tekście w myślach, że...
Nie,
I mam zamienić fizykę na matematykę, nie? Nie, no tak wygląda człowiek właśnie, który się uczy scenariusza, bo dzień wcześniej zapomniał o tym i się tego nie nauczył, tak jak powinien się nauczyć, dlatego potem krąży właśnie po sali, kiedy inni siedzą i są przygotowani, to ja właśnie robię cardio i się uczę tego tekstu.
A ten pan...
Ten jeden wkurzony dzieciak po prostu na lekcji. Ja po prostu nie jestem wulgarny, dlatego nie umiem. No bo ja takich zwrotów nie używam.
Właśnie przegadujemy jedną scenę i plan jest taki, że będziemy łączyć dwie następne sceny w jedną. Z racji tego, że pierwsza jest krótka, no to właśnie połączymy i zyskamy trochę na czasie.
Wow! Ale zarąbiście.
Dobrze, że nie mam dużo kwestii, bo niestety no moja pamięć nie jest taka dobra. Już się starzeję po prostu, wiecie jak jest. Tak jak wspominałem, właśnie połączyliśmy dwie sceny w jedną i zaraz wam szybko opowiem, co tutaj się dzieje.
No to zacznij.
A dokładnie to niektórzy się uczą, pewnie tekstu albo może na matematykę, do klasy, nie wiem. Inni po prostu czekają, się opieprzają. Ten kupuje jedzenie, zobaczcie. Inni tam sobie przygadują tekst. A ja...
Boli głowa w tym?
Oj, głowa może nie, ale kark strasznie, wiesz? I też ucierpiała na tym moja brew, bo mam tylko jedną. Drugą gdzieś zgubiłem. Gdzieś mi albo upadła, albo nie wiem, ktoś mi ukradł. Może Piotr był na tyle głodny, że mi ją zjadł, nie wiem. Ale no jestem bez brwi, z bólem kręgosłupa. No i jest git. <laughs> Ty, Mati, pozwól na chwilę.
Drugie śniadanie już zjadłem, ale mogę ci kupić coś w sklepiku.
No, mentalność nie trenuję.
Mati, masz misję. Jeszcze raz? Bo tak...
No, ja sorki. Ej, chłopaki, wiecie co?
No na nich.
No on chyba tak się spojrzał na nich.
Ja tam próbowałem go złapać, ale nie sięgnąłem. <laughs> Nie wiem, czy to widać. Jeszcze jednego dubla zrobimy. Kolejne pytanko. Wik, podłoga i podłoga Ktorek, czyli Wiktorek 610. Jak układasz włosy do Kacpra? Moje włosy dzisiaj są ułożone na kask. Dosłownie tak, bo dzisiaj nagrywaliśmy odcinek, w którym musiałem założyć taki kask z kamerą. Miałem, wiadomo, jakąś tam swoją fryzurę ułożoną, no tylko, że ten nieszczęsny kask mi ją rozwalił i właśnie to wygląda tak, jak wygląda teraz. Więc no z reguły układam na po prostu spray i tyle, ale dzisiaj troszeczkę ten kask popsuł mi moje plany i moją fryzurę.
Dobra. Szybkie strzały. Matematyka czy fizyka?
Matematyka.
WF angielski.
WF.
Chemia czy historia?
Historia.
Niemiecki czy angielski?
Niemiecki.
Wolisz chodzić do szkoły czy chodzić na waksy?
No ja jestem grzecznym uczniem, aczkolwiek wolę chodzić na waksy.
Sorry, sorry, bo mi nagle zniknęło.
Okej, weźmy od razu techniczny, żeby mieć. I to było git. Zatańczę.
Zatańczysz ze mną jeszcze raz? <laughs> Ojej, serio? No kto by pomyślał? Cóż za zrządzenie losu, niesamowite.
Jeszcze raz, Mateusz.
A, sorry.
Ja chciałem na ciebie jeszcze pokazać, ale patrzę na twoją minę.
Ale ja w roli się zaśmiałam.
Właśnie skończyliśmy przedostatnią scenę do tego odcinka, no i co, teraz idziemy na przerwę na jedzonko, no i potem kończymy. Ostatnia scena i to na tyle dzisiaj, także w sumie mamy całkiem dobre tempo. Dobra, jak możecie zobaczyć, każdy tutaj się zajmuje konsumpcją pizzy, każdy wziął swój kawałek, niektórzy wzięli wegetariańską, niektórzy z salami, a jeszcze inni wzięli hawajską. Kto co lubi, ja też zaraz wezmę kawałek. No i co, potem bierzemy się za nagranie reszty scen i to będzie wszystko na dzisiaj. Jestem naprawdę zadowolony z was, ekipa, super wam idzie. Mamy bardzo dobre tempo.
Dobra, cicho.
Kochają mnie, jak widzisz.
Nie, nie. 2 godziny obsuwy, moi drodzy.
Wcale nie przeze mnie.
Z ciebie właśnie.
Kłamy. Powiem tak, bardzo dziwna konsystencja. Pali w język, coś ostrego. Taka, kurczę, gęsta salsa, bym ci powiedział tak. Testujemy. Barbecue, ale takie średnie, szczerze. No i co, po długich godzinach skończyliśmy właśnie ten backstage'owy odcinek. No i ja się zbieram do domu, a wy zostawcie łapkę do góry, zostawcie komentarz i bleski Dokładnie, zostawcie suba!
I suba! Zostawcie suba!
Trzymajcie się!